Siemanko ziomeczki, ja jestem Szymon Kol i jest ze mną dzisiaj I
Mr. Rock.
Filip, cześć.
dzisiaj gramy we trójkę. Mam nadzieję, że takie urozmaicenie wam się podoba. Dzisiaj zrobiłem drilla sobie.
No to znaczy nie dzisiaj.
Drilla Grilla.
No, wczoraj. I dzisiaj zrobimy fajne drzwi.
Fajne drzwi.
<laughs> Tak. Tak.
Jakie jest Carpenter's Block?
No.
A, no to fajne.
A czy to jest... O, jest.
Dobra, potrzebuję. To było naokoło patyki i jeden, wiesz, deska w środku.
Chyba, nie wiem. No zobacz sobie tam w receptach.
Jak to się nazywa?
Czekaj, Carpenter's Door czy coś takiego? Czekaj, już ci mówię, moment. Tak, Carpenter's Door. Po prostu wpisz door. D-O-R.
Aha, dobra, to już wiem.
Na odwrót zrobię się.
No. I zrobię właśnie z Carpenters.
Carpenters.
No.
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 5.
A ile tego trzeba?
Jeszcze jeden. No i robimy drzwiczki z tego.
Jeszcze młotek musisz zrobić.
O kurde, psy. Fajne?
O.
Nie, nie muszę.
Jeszcze młotek sobie do tego zrób.
Po co?
Żeby móc zmieniać kształty tych drzwi. Wzorki na nich.
No to jak się robi młotek?
A miałeś, nie miałeś młotka?
Dwa Carpenters Block i trzy żelaza.
Dobra. A w jakiej pozycji?
Te Carpenters Bloki to jakbyś robił kilof.
Czyli 3 czy 2?
Tak jak patyki byś ustawiał, te Carpenters Bloki.
Co ty robisz? Tak kładasz kilof?
Nie.
I teraz nie... O, masz. Miałeś.
Oj, mamy młotek i zmieniamy.
O.
Takie fajne. Nie, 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 nie. O.
I musisz teraz ściągnąć łapki. O.
Co?
O i teraz. Jak naciśniesz na to lewym przyciskiem, to się zmienia klamka. Na dwie strony możesz mieć. Na jedną albo na drugą.
I co, to działa? A. No fajnie.
Tam zależy, na którą stronę chcesz.
A, to ja wolę na to. No i co dzisiaj możemy zrobić? Jakieś maszyny możemy zrobić. Nie wiem, co mi Tomek polecasz? Pili.
Ja. A co tam masz?
Co?
Co masz?
Mam tylko te trzy, wiesz. Electric Furnace, generator i macerator.
No to możesz spróbować zrobić solar panele. Albo sobie wiesz co zrób?
No podładuj sobie.
Idź więcej diaksów wykop. Szukaj diamentów.
No to zrobię solar panel.
Diamentów byś poszukał, to byś ten... Wiesz co? Zrobiłbyś sobie diamond drilla.
A i tak propos, poza odcinkami wykopałem dwa diamenty, tylko głupi ja. Nie chciałem już tego powtarzać. Nie zrobiłem to na wizji. Nie te, tylko te podstawowe. I będziemy mieli solar panele. Ale jest taki malutki problem.
No.
A jakiś z czym?
Że jesteśmy pod wodą, a trzeba by bardzo dużo kabli.
No. Z diamentów by się przydały kable.
No.
To leć po diaks.
Nie. No to na razie se solary odpuścimy. Sprawdzimy jeszcze coś innego.
No mówię ci, szukaj diamentów, to sobie zrobisz diamond drilla. Albo na przykład tego zrób. Okej. Gdzie to jest?
Co to jest?
Co to było?
Batpacka zrób na przykład.
Batpack.
6 baterii, deska i electric circuit.
A jak się to pisze?
B, A, T, P, A, C, K.
Nie, to nie jest. O. Nie, jest to, to jest to. A my robimy króciutkie cięcie, bo tutaj wystąpił jeden problem techniczny i zaraz wracamy.
Halo? Co?
Dobra, ziomeczki, my już jesteśmy po krótkim cięciu. No i tutaj możemy zrobić... Zrobimy batpack, jak nam starczy czasu. Copper cable.
Masz?
Brąz i tam, a to jest łatwe. Tutaj.
To są łatwe?
A to są łatwe, to się wycześnie. I tutaj jest właśnie problem. To jak się robi? Kabel, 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 kabel. No to potrzebujemy dużo rubberu.
No. Niestety.
A my nie mamy dużo rubberu. Tylko 6. I kopru.
Sprawdź, czy nie w drugiej skrzyni.
O, mamy dwa te kable. I dwa diaksy znalazłem, to co wam mówiłem. Tylko nie nagrałem tego. Nie wiem z jakiego powodu. Bo zapomniałem, że mogłem nagrać. Ale nie chciałem się z tym bawić, bo mamy kody wyłączone i nie chciałem się z tym bawić po prostu. Więc już mówię, trudno, nie będę się z tym bawić. Kopru przerobimy na to. Zmienimy narzędzie, potniemy na i 6 mamy, to akurat nam starczy na olizorować.
8 kabli.
Dobra, czyli jak się to robi? Tak, tak.
2 kable.
A jeszcze trzeba młot. Dużo tego. I to.
Co to?
Jeszcze to. Czyli po 6.
6 kabli. Powinno starczy?
Czyli w każdym będzie trzeba to. Nie, tylko jedno. A w tym Sulfur Dust.
Zobaczymy. Silver. Dobra, w tym odcinku w sumie my nic nie zrobili, ale drzwi mamy na szczęście. I w tym odcinku już na tyle. W sumie my nic nie zrobili takiego bardzo pożytecznego, ale chociaż drzwi zrobiliśmy. I w tym odcinku to na tyle. Był ze mną
Mr. Rock.
Cześć.